Siemanko, dziś pokażę Wam naszą kolejną realizację B M W Seria trzy G dwadzieścia jeden z dziewiętnastego roku o mocy dwustu pięćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych. Na aucie obecnie zamontowana jest seria dziewiętnaście na osiem z E T dwadzieścia siedem i na tyle osiem i pół z E T czterdzieści w rozstawie pięć razy sto dwanaście. Według pomiarów, które dostarczy nam klient, na przodzie ma około dwadzieścia dwa milimetry miejsca do nadkola i na tyle około dwadzieścia trzy milimetry miejsca do nadkola. Wybór padł na J R Wheels model J R czterdzieści sześć, która jest wyprodukowana w technologii Flowform i co najważniejsze, nawiercona i dostosowana do parametrów, które wspólnie wybraliśmy z panem Pawłem. Montujemy również felgę dziewiętnastocalową w szerokościach, jakie zaleca producent, z delikatnie niższym E T. I tak, na przodzie montujemy dziewiętnaście na osiem z E T dwadzieścia, wysuwając nową konfigurację siedem milimetrów w stronę nadkola i na tyle montujemy osiem i pół cala z E T trzydzieści, wysuwając konfigurację dziesięć milimetrów w stronę nadkola. Porównane także zostały rysunki techniczne, czy ramiona felgi nie będą haczyć nam o zacisk dla tarcz trzysta czterdzieści osiem milimetrów na przodzie oraz trzysta czterdzieści pięć milimetrów na tyle. Skontaktuj się z nami, a Tobie również pomożemy dopasować odpowiednią konfigurację. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!